Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. A dzisiaj przedstawię Państwu produkt, który jest na rynku od wielu lat, ale dopiero niedawno wpadł w moje ręce. Jest to OneFlow, Wattsowski system zapobiegania zakamienianiu instalacji. Nie jest to zmiękczacz, nie jest to stacja uzdatniania wody domowa. Jest to filtr ze złożem aktywnym, ale działający troszeczkę inaczej. Nie potrzeba do niego ani energii, ani nie potrzeba do niego wody do płukania. Więc wpinamy go szeregowo w naszą instalację zaraz za filtrem wstępnym i gotowe. Możemy używać. Akurat dzisiaj dostałem przesyłkę od firmy Sukces Zamocowania. Z internetu znalazłem taką firmę i specjalne kołki, jakie użyłem tutaj. Spowodowane jest to tym, że ta ściana to jest cegła dziurawka. Takie normalne kołki nie trzymają, a tu chodzi o to, żeby to było stabilne przy zmianie, szczególnie filtra, żeby można było sobie pozwolić na użycie siły odkręcając. Śruby Fisher, kołki Fisher Duo Power od Sukces Zamocowania. Przydadzą się każdemu, kto ma problematyczne podłoża. Wracając do naszego OneFlow. Jest to system, który nie wymaga, jak już wspomniałem, ani zasilania, ani też nie wymaga soli. Natomiast zasada jego działania jest taka, że on nie usuwa jonów wapnia i magnezu, natomiast powoduje, że te jony wapnia i magnezu łączą się w większe cząstki i te cząstki, kryształy nie są pozbawione takiej lepkości, nazwijmy to, czyli nie przyklejają się do podłoża. Czyli nasza armatura, czyli nasze naczynia, czyli dzbanki i to wszystko nie będzie pokryte kamieniem. Działa to już od kilkunastu lat w Stanach Zjednoczonych, ma wszystkie atesty. No a teraz koszty. Otóż ten wkład na te złoże aktywne, wkład, filtr, jak to nazwiemy, trzeba wymienić co 2-3 lata i przy koszcie około 800 zł za taki wkład Wygląda to z perspektywy, porównując to do stacji uzdatniania wody. Ja mam taką na przykład bardzo dobrą firmę Aquapol, która używam, to jestem bardzo z niej zadowolony. Więc koszty używania wymiany takiego filtra raz na 3 lata, ocencie sobie Państwo sami, są dosyć chyba przystępne i ciekawe. Jeżeli byście chcieli Państwo, aby zamontował taką, a właściwie to bardzo łatwo jest to zamontować, wystarczy wpiąć się w układ, ale jeżeli byście chcieli Państwo kupić lub zamontować, zapraszam do kontaktu nowato.pl, sprawdzone, polecone.